Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Cały czas spełniam wasze prośby z komentarzy. Co tam jeszcze mam pokazać? Ktoś prosił, żeby pokazać silnik, czy się nie poci, w jakim jest stanie. Czyli mamy tu jeden dwa turbo. Yy, jeśli chodzi o awaryjność, to ja specjalnie nie mam żadnego doświadczenia ani wiedzy. Niektórzy piszą, że silnik nie jest niestety udany, inni piszą, że jest bardzo udany, jak każdy benzyniak od Renault. Więc nie wiem, no zawsze to tak bywa, że są różne opinie. Natomiast ja chcę tylko ocenić właśnie potencjalne wycieki. Pytanie, czy po czterech latach coś powinno być, czy nie. No, śmiem twierdzić, że w-, u producenta japońskiego nie powinno być. No ale tutaj mamy silnik od Renault. I widzimy też logo Renault tu i tam. Tu na jakimś wężu widziałem. Proszę bardzo. Czyli niby Nissan, ale jednak Renault. I teraz tak, generalnie obejrzałem go, słuchajcie, gdzie się dało i on jest suchy. Ale w pewnych miejscach się poci. W dwóch miejscach się poci. Mianowicie na łączenie kolektora ssącego, który jest tu z przodu z głowicą. Nie wiem, czy to kamera uchwyci, ale tam jest, to jest tłusty olej. I tu u góry też widać, że to nie jest suche, to jest lekko upocone. Ale zwłaszcza tu z tej strony, przy tej śrubie jest upocone. Także nie jest to na pewno to, że ktoś lał olej i polał, bo wlew jest z tej strony. Oraz jeszcze jedno miejsce, wyciek na jakimś czujniku, mianowicie tym. Przy świece cały ten czujnik jest tłusty, ewidentnie tam się coś poci. Natomiast cała reszta elegancko suchutka, bez zastrzeżeń. Tu cały blok silnika od przodu suchutki. Łączenie silnika i skrzyni biegów też tam jest wszystko suche. Pytanie też, komu Renault zleca pewne podzespoły. Tu przykładowo mamy gruchę, a na gruchę od turbo, a na gruszce naklejka, widać czy nie widać.
Kontrola quality. No nie jest to na pewno język ani japoński, ani francuski, jakiś słowiański, nie wiem, czeski może? Słowacki? No. Czyli niby Japończyk, a nie Japończyk. Jednym to przeszkadza, innym nie. A ja między innymi dlatego w końcu nie brałem Qashqaia pod uwagę, chociaż mi się podoba z wyglądu. Bo ja chciałem po prostu auto japońskie. A pytanie, ile Japonii jest w Nissanie? Oczywiście to, że nie jest prawdziwym Japończykiem, daje też pewne plusy. Bo nadwozie, jak wiecie, w ocynku prawie całe. No i jak wam pokazywałem, nawet spód jest w ocynku. Dzięki, trzymajcie się.